Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jan przywołał do siebie dwóch spośród swoich uczniów i posłał ich do Jezusa z zapytaniem: czy Ty jesteś tym, który ma przyjść, czy też innego mamy oczekiwać? Gdy ludzie ci zjawili się u Jezusa, rzekli: Jan Chrzciciel przysyła nas do Ciebie z zapytaniem, czy Ty jesteś tym, który ma przyjść, czy też innego mamy oczekiwać? W tym właśnie czasie Jezus wielu uzdrowił z chorób, dolegliwości i uwolnił od złych duchów. Także wielu niewidomych obdarzył wzrokiem. Odpowiedział im więc: idźcie i donieście Janowi to, co widzieliście i słyszeliście. Niewidomi wzrok odzyskują, chromi chodzą, trędowaci zostają oczyszczeni i głusi słyszą. Umarli z martwych wstają, ubogim głosi się Ewangelię. A błogosławiony jest ten, kto nie zwątpi we mnie. Oto słowo Pańskie. Pamiętam, że ja jako dziecko przypuszczam, że tak jak wiele, wiele innych małych dzieci, bardzo lubiłem Adwent. Wiecie, te lampiony, ciemny kościół, parę świeczek. Taka magia, tajemniczość. Człowiek wtedy nic nie kumał w tej Eucharystii, w ogóle nie rozumiał, o co tu chodzi, ale było fajnie. Przez pierwszą połowę, dopóki świateł nie włączyli. Prorok Izajasz mówi tak: Ja, Pan, czynię światło i stwarzam ciemności. Ja sprawiam pomyślność i ja stwarzam niedolę. Adwent nam ukazuje szczególnie ten znak światła i ciemności. Zobaczcie, że światło ono ukazuje prawdziwą naturę rzeczy. Jak jest światło, to wiadomo, gdzie co stoi, gdzie co leży. Jak jest ciemność, to człowiek nie wie, co go za chwilę spotka, na co trafi, w co walnie głową. W ciemności nie wiesz, dokąd iść. Światło to jest coś, co się odbija. Światło idealnie się po prostu rozkłada po całym kształcie. Światło się od wszystkiego odbija, niczego nie bierze dla siebie. Zobaczcie, że czarny kolor, kolor ciemności, on wchłania światło, on bierze dla siebie. Białe je całkowicie odbija.
Ja, Pan, stwarzam światło, stwarzam ciemność. I trzeba mieć kontakt z Bogiem. Zobaczcie, bez kontaktu z Bogiem człowiek nie może zrozumieć ani siebie, ani swoich pragnień, ani swojego bólu. Bez kontaktu z Bogiem człowiek nie jest w stanie zrozumieć swojego życia. Bez kontaktu z Bogiem człowiek nie jest w stanie zrozumieć swojego cierpienia. Nie jest w stanie spotkać się ze swoją śmiercią. Bez kontaktu z Bogiem nie rozumiemy świata, po co on jest, do czego zmierza. Nie rozumiemy historii. Bez kontaktu z Bogiem człowiek jest w ciemności. Bo tylko Bóg może objawić prawdziwą naturę rzeczy. Zobaczcie, jak nam kiedyś dali smartfona, to musiał być ktoś, kto wytłumaczył, jak tym smartfonem się posługiwać. Musiała być instrukcja obsługi. Bóg nam dał duszę. Dał nam człowieczeństwo. I potrzebujemy Jego słowa, żeby mieć instrukcję obsługi do tej duszy. Instrukcja obsługi. Bóg nam daje śmierć. I potrzebujemy mieć od Niego instrukcję obsługi do tej śmierci. Wiedzieć, jak i po co. Bóg mówi, ja stwarzam niedolę. Ja dopuszczam na ciebie wiele krzyży, wiele, wiele cierpień. I dzisiejszy patron tego dnia, święty Jan od Krzyża, mówił tak, że cierpienie to jest najlepszy sposób, żeby czerpać z mądrości Boga. Mówi, żaden inny sposób nie jest lepszy. Przez cierpienie wejdziesz w całą tajemnicę Chrystusa. Bardzo trudne. Dlatego, że on był bardzo dobrze skontaktowany z Bogiem. On dobrze rozumiał. On widział Jego światło. Proś Ducha Świętego o to światło.